Dlaczego Bóg błogosławi dawcom? O co chodzi w tym prawie duchowym, który pokazuje, że Bóg błogosławi osobom dającym, dzielącym się, osobom, które są hojne? Zaraz Ci to wytłumaczę. Natomiast zanim Ci to wytłumaczę, zachęcam Cię do zaobserwowania mojego profilu po więcej treści, które pogłębią Twoją wiarę, nauczą Cię pewnych postaw duchowych, które pomogą Ci otworzyć niebo i Twoje serce na Boga. A jeżeli nie możesz tego filmiku obejrzeć teraz, to zachęcam Cię do zapisania go sobie na później. Wróćmy do pytania, dlaczego Bóg błogosławi dawcom? To jest bardzo proste, dlatego że sam jest dawcą i to jest prawo, które naprawdę musimy zrozumieć, żeby wyskoczyć z mentalności braku. Mentalność obfitości, mentalność dziecka Bożego jest tą mentalnością, która rozumie, że Bóg jest dawcą, Bóg daje, On daje wszystko i On nie chce nam nic zabierać. To nie jest w Jego naturze odbieranie, zabieranie, okradanie nas z czegoś. Nie, nie, nie. I dlaczego On błogosławi dawcom? Dlatego, że dawcy manifestują Jego naturę. Po prostu. Jeżeli my dajemy, jeżeli my się dzielimy, jeżeli my ofiarujemy coś drugiemu człowiekowi, innym czy jemu samemu, to On błogosławi. Myślę, że wiele osób ma już takie doświadczenie, jak Bóg potrafi błogosławić w momencie, kiedy zaczynamy się dzielić z innymi albo gdy wspieramy dzieła dobre, Boże. Jest to naprawdę niezwykłe prawo. Także to, co potrzebujemy zrobić, to wyskoczyć z takiej mentalności, że Bóg chce nam coś odbierać, że Bóg jest biorcą. Absolutnie nie jest. Bóg jest dawcą, zawsze był i zawsze będzie. I to potrzeba zrozumieć. Błogosławi osobom, które mają podobne zachowania, które manifestują Jego naturę. Modlitwa i dawanie są ze sobą zawsze nierozerwalnie połączone. I bardzo często modlitwy samolubne nie są wysłuchiwane, ale też jest tak, że cudu nie można kupić, natomiast naprawdę można poruszyć Boga dawaniem, dzieleniem się i byciem hojnym. O tym też piszę w moim e-booku. Mój e-book jest też skoncentrowany na tym, jak otworzyć niebo i bardzo zachęcam Cię do poznania tych wielu postaw i praw duchowych, które naprawdę poruszają Boga, poruszają niebo i otwierają nasze serce na obecność Boga w naszym życiu.